Witaj w dwudziestojednodniowym wyzwaniu medytacyjnym stworzonym przez Chopra Center, wytwarzającym obfitość. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że wszedłeś na pokład tej podróży do stałości i ciszy, żeby doświadczyć prawdziwej świadomości obfitości. W ciągu następnych trzech tygodni będziemy się koncentrować na różnych aspektach obfitości. W pierwszym tygodniu będziemy przygotowywać się na obfitość. Rozważymy obietnicę nieskończonego potencjału. W tym czasie nauczymy się, czym jest prawdziwa obfitość, nieskończonym źródłem, z którego wypływa. W jaki sposób nasza świadomość i umysł wpływają na przepływ. Jak możemy lepiej zrozumieć, że obfitość jest boskim prawem rozłożonym na każdego z nas. W drugim tygodniu pokażemy, jak obfitość jest powiązana z siedmioma duchowymi prawami sukcesu, zaczynając od prawa czystego potencjału, co właściwie jest możliwe, a kończąc prawem dharmy. Jak podnieść obfitość w naszych życiach, służąc ludzkości, korzystając z naszych unikalnych umiejętności i talentów. W naszym trzecim tygodniu będziemy rozważać praktyczne aspekty obfitości poprzez życie w obfitości, które jest naturalnym stanem bycia. W tym czasie będziemy poznawać ideę wspólnego przeznaczenia, świadomie manifestując nasze cele, wykorzystując moc intencji i znaczącego zbiegu okoliczności. Przedyskutujemy również istotę życia we wdzięczności, w sposób pozbawiony trosk, z miłością i jednością dla stworzenia środowiska obfitości wokół nas. Zaczynając, zapytajmy siebie, czym jest prawdziwa obfitość? Prawdziwa obfitość jest to doświadczenie, w którym nasze potrzeby są spełniane, a nasze marzenia spontanicznie osiągane. Znamy prawdziwą obfitość, gdy czujemy radość, zdrowie, szczęście, poczucie celu i żywotności w każdym momencie naszego życia i opływającą pełnię, która naładowuje każdą zaletę naszych żyć.
Nigdy nie musimy szukać obfitości. Musimy się po prostu otworzyć i zauważyć to, co już jest, i pozwolić bogactwu obfitości wszechświata do płynięcia przez nas. Każdy z nas doświadcza obfitości każdego dnia. W obfitej radości dziecka, w promieniach słońca zalewających nasz pokój, gdy się budzimy o poranku, przyjaciołach i rodzinie, którzy zawsze są dla ciebie. Również przyroda odbija obfitość w całej swojej chwale. Pełne życia polany pokryte dzikimi kwiatami, majestatyczne szczyty gór, gęste i przepełnione zapachami lasy oraz bogaty świat dzikich zwierząt, które wzrastają na naszej planecie. Wszystkie te prezenty, które przyroda nam ukazuje w każdym momencie, są przykładami prawdziwej obfitości. Nie jest możliwe policzenie ilości ziaren piasku nawet na jednym calu brzegu, albo migających gwiazd na nocnym niebie. Nawet nasze własne ciała składają się z tych samych cząsteczek, które tworzą cały wszechświat. W przyrodzie, we wszechświecie, a nawet w nas samych nie ma czegoś takiego jak niedobór czy brak. Teraz, gdy już posiadasz tę wiedzę, możesz przyjąć ideę nieograniczonej obfitości, wiedząc, że marzenia twojego serca są zawsze dostępne, gdy się otworzysz na ich otrzymanie i dzielenie się swoimi zasobami ze światem. W którymś momencie dzisiejszego dnia poświęć czas na doświadczenie przykładów obfitości zarówno w sobie, jak i wokół ciebie. Zobaczysz bogactwa, które świat nam oferuje w każdym momencie. Zaczniesz dostrzegać prawdziwie obfitą świadomość. W ramach przygotowania do wspólnej medytacji skoncentrujmy się na chwilę na dzisiejszej myśli przewodniej. Dzisiaj zauważam całą obfitość, która mnie otacza. Zaczniemy teraz medytację, żeby skomunikować się ze źródłem, z którego wypływa cała obfitość. Przyjmij wygodną pozycję, umieszczając ręce lekko na udach, z dłońmi skierowanymi do góry. Zamknij oczy.
W tym momencie wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech. Wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwól sobie coraz bardziej się rozluźniać, czuć się bardziej wygodnie, bardziej w spokoju. Teraz łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu, powtarzaj ją mentalnie i pozwalaj jej płynąć z bezwysiłkową lekkością. So, ham, so, ham. Gdy będą cię rozpraszać myśli, odczucia w ciele albo hałasy w otoczeniu, po prostu wróć ze swoją uwagą do mentalnego powtarzania mantry. So, ham. Proszę, kontynuuj swoją medytację. Czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszycie, jak delikatnie zagram dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę. So, ham, so, ham. Teraz po cichu, w umyśle.
Już czas uwolnić mantrę. Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do swojego ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i powolne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz się gotowy, łagodnie otwórz oczy. W ciągu trwającego dnia nieś ze sobą nowe zrozumienie prawdziwej obfitości w sobie. Przypominaj sobie dzisiejszą myśl przewodnią. Dzisiaj zauważam całą obfitość, która mnie otacza. Dzisiaj zauważam całą obfitość, która mnie otacza. Dzisiaj zauważam całą obfitość, która mnie otacza. Namaste.